No nieźle.
Co? I co jest? I co? Kurwa, no i co?
Dzień dobry.
No co, dzień dobry?
Chłopak taki młody, dzień dobry na klatce zawsze mówił, a tu się handluje.
O? A opierdalasz towar, człowieku? I rączki do góry. No spierdalam. No gdzie ucieka? Gdzie ucieka? Gdzie ucieka?
Złap mnie.
Dobra.
Kurwa.
No niech się będzie. No.
Ich.
No, no, no. No, no, no. Już?
Kurwa, zadyszka.
Już? Oe, kurwa.
Wsparcie
Co tu się dzieje znowu? Co tu się dzieje?
Przepraszam bardzo.
No co, młody opierdala towar na ośce na naszych oczach.
Nie no, proszę.
Pomyłka, pomyłka, chłopaki, pomyłka.
Pomyłka, pomyłka, pomyłka.
Ła.
Pomyłka to jest ten młody tu.
Pomyłka.
Nie, proszę, zostawcie go, zostawcie go.
Nie ma opcji.
No panowie, no.
Nie no, zostawcie go, no to nie ma sensu.
Młody. Hop.
Nie no.
Jedziesz, kurwa, do karceru.
Gdzie?
Młody, ile masz lat, młody?
Ty, czekaj, stój, czekaj.
21.
No i co, panowie? Jakaś rozmowa wychowawcza będzie, czy co?
No jasne, że będzie na kanapie. Ty, młody.
A?
Co robiłeś, powiedz mi?
Ja?
No?
Towar opierdalałem.
Co ty za głupoty gadasz?
Znaczy, ten.
Ty, ale tutaj jesteś wiatrem coś.
Co? Gadałem z obywatelami.
A, o czym gadałeś?
O życiu.
Ta, o życiu i co?
No, tako.
A? Tego? No niestety, opierdalał towar.
Zaraz dupnie. O, dupnie. O.
Okej. Daję nam towar.
Ale kurwa mam do niego lepszą karę. Poczekaj. Mam w chuj lepszą karę do niego, poczekaj.
Taką.
No zostawcie chłopaka.
Nie, ja mu nic nie będę robił.
Jest jeszcze młody, nie?
Ja wiem!
Ja mu nic nie będę robił.
Janek, myślimy tak samo chyba.
Patrz. No.